Oj, zaraz kolejny raz odpalam. No nie, w ostatnich 7 sekundach. Hej, hej widzu, ostatni event w patchu 4.1. No powiem wam, że mnie zaskoczyli, bo sądziłem, że już nic się nie pojawi, ale jednak coś dostaliśmy. Domain z walkami. Oczywiście tutaj mamy jakąś dodatkową mechanikę, którą chciałbym przetestować i mam nadzieję, że będę również dobrze się bawił, bo ostatnio, nie ukrywając, dobrze się bawiłem nawet przy takim domainie, gdzie po prostu miałem jakieś wyzwanie. I liczę, że tutaj też będę miał jakieś ciekawe wyzwanie. Ale wiecie co, lećmy. W ogóle śmiesznie wygląda to, że ten Hilucian biega se z tym krabem. <laughs> Od razu lecieć na 90. Szczerze mówiąc, jest to problem 90. Czy Luna da radę? Zaraz się przekonamy. Weźmy. Oczywiście wszędzie mogę, tylko właśnie. Okej, mam 80% i mogę jeszcze dorzucić buffy. Zrozumiałe, tylko pytanie, czy w ogóle mogę, czy mnie stać. Może. <laughs> Co ciekawe, stać mnie. Na dwa buffki mnie stać. Jestem na minusie. A właśnie, czy jak jestem na minusie, to mogę zacząć? Nie. Okej, jesteśmy i tu. Dobra, odpalmy. Odpalmy od razu tą nową mechanikę, co ona? Perfekt, perfekt i perfekt. I powinien być porządne uderzenie. Wow, dało radę. Ej, jest mały problem, widzicie tamtego? <laughs> Ja go nie zbiję. <laughs> Ciekawe, czy zdobędę jakieś tam porządne punkty. Ała, kurde, nie chciałbym na nich korzystać, ale no cóż, muszę. <laughs> Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze zdążę je dobić. I będą to 2800 punktów pewnie. Dawaj. Jest. <laughs> Dobra, na więcej już nie mogę sobie pozwolić. No zostaw mnie. <laughs> O rany, bawi mnie ta arena. Raz, dwa, trzy. I boink. No i kolejni. <laughs> No to co, teraz trzeba po prostu przeżyć. A, zostaw mnie! Zostaw mnie! <laughs> 20 sekund. Dobra, jeszcze raz mi się uda odpalić. <laughs> Mam nadzieję, że nie padnę teraz, przez to, bo dwa ataki lecą na mnie. A ja jestem po daszu. Dobra, jest dobrze. <laughs> Powiem wam, że taki domain mi się bardzo podoba. Nogi, przeżyj. <laughs> O rany, co tu się dzieje? Wiecie za... <laughs> To jest głupie, że to działa. <laughs> I jak poszło? Guys, jestem w szoku. Złoto. <laughs> Lepiej chyba nie może być. To jest chyba najlepszy wynik z każdych domainów, które robiłem, ale to wszystko robi pasywa, która zbija wszystkich na strzała. Tylko muszę być cierpliwy i uważać. <laughs> Dobrze, dobrze. Odpalamy się i ciap, ciap, ciap. Szczerze mówiąc, to jest broken.
<laughs> I zbijasz wszystkich. O, cudowne. To nawet osoby, które nie mają zbyt dobrze zbudowanych postaci, sobie będą fajnie radziły na tych domainach. Bo naprawdę sensowne punkty można zdobywać, tak jak ja to robię w tej chwili. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <laughs> Muszę uciekać od niego. Jeszcze raz jedno T mi się uda. Ła! Jeszcze jedno doładowanie. Dawaj! Szybko. Udało się. <laughs> Ostatnie 4 sekundy. Boink. Haha, dobra i teraz mogę już stać. <laughs> Oj. No i widzisz, popsułeś mi całe combo. A nie, udało się. <laughs> Ała. Ech, największy bruk Luny. Brak staminy. Czemu nie mogą zwiększyć tego poziomu? Dobra, jest już dość duży, ale by mogli jeszcze dać większy. <laughs> To było przemyślane. To był dobry plan. O, nie trafiłem! Level drugi, ale czy ja zepsułem? <laughs> Strasznie to zepsułem. Jeszcze powiedzcie, że oni się podleczą. Jak jednego ubiję. Mam nadzieję, że nie. Dobrze. No nie, ale zepsułem. Się wyleczył. No, po złości. Źle to trafiłem. Dobra, już muszę i tak to marnować. Już nic na to nie poradzę, ale skaszeniłem. Za wcześnie kliknąłem spację. O, jestem zły na siebie. No i przez to srebro. <laughs> Bo miał więcej tych trochę punktów. O, no trudno. Bywa. Mój błąd, to był mój błąd. O, pojawiła się grupa. Dobra, to odpalamy się. <laughs> Oj, zaraz kolejny raz odpalam. No nie, w ostatnich 7 sekundach. Dlatego nie lubię konstruktów. Dobra, teraz nie popełniłem żadnego błędu i mam nadzieję, że tak <laughs> zostanie. No przestańcie mnie gonić. No i już na spokojnie. No, wiecie co, a może nie na spokojnie, bo znając mnie, to jeszcze padnę w te kilka sekund, jak było ostatnio. <laughs> Perfekt. Naładowana i puu, nie ma. <laughs> Największe obrażenie Luny, jakie widziałem. Odpalmy się, ale nie wiem po co. A, żeby się uchronić od ataku. <laughs> Nie pomylić się, nie pomylić, nie pomylić. Dobra. <laughs> I kolejny. <laughs> Z deszczu pod rynnę. I ostatnie sekundy, i ostatnie punkty. Dawaj. No, a, mogę uderzyć go. <laughs> No i co? O, złoto. No powiem wam, <laughs> że to jest chyba pierwszy domain, w którym Luna zyskuje złoto. <laughs> I nie jest trudny i szczerze mówiąc fajnie się bawię. Wiecie co, widzowie? Ja mam pomysł. Tym razem w ogóle nie będę walczył z tymi przeciwnikami, po prostu będę używał tej specjalnej umiejętności. <laughs> Szczerze mówiąc, to nawet nie zrobi różnicy, bo większość runów podobnie tak robiłem. <laughs> A, to zabawne jest, jak ja sobie po prostu tak biegam i ich unikam. Tych szrumów. Powiem wam, że ten event mogę śmiało powiedzieć, że jest dla leniwych. Nie trzeba za bardzo się starać, tak jak widać. <laughs> Ja po prostu sobie biegam w kółko, unikam ich i używam tej super umiejętności, która one-shotuje wszystko. I zdobywa się punkty. Jestem ciekaw, jaka będzie teraz punktacja na koniec.
No i srebro, co? <laughs> Gdyby było złoto, ale srebro też jest dobre, więc śmiało mogę powiedzieć, że ten event jest dla leniwych. <laughs> Szczerze mówiąc, na temat tych eventów mam jedno zdanie. Nie lubię domainów, gdzie po prostu bijemy przeciwników bezmyślnie, ale tutaj bardzo dobrze się bawiłem, ponieważ była ta fajna mechanika Shockwave'a, który one-shotował wszystko i wydaje mi się, że osoby, które nawet na niższych kontach niezbyt ulepszonymi postaciami dadzą radę. A jak wam się widzowie podobało? Podoba wam się taki typ domaina, gdzie można walczyć i używać shockwave'ów? Tak naprawdę nie trzeba nawet walczyć z tym przeciwnikiem, po prostu odpalasz te i <laughs> czekamy na potężne uderzenie i tyle. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.